Witam wszystkich kolegów, hodowców. Co chciałem powiedzieć na początku. W piątek wyjeżdżamy rano do Katowic na tę wystawę. Bodajże myślę, że będziemy od 14, jak nie to od 16 godziny. I no, prawdopodobnie będziemy na stanowisku. Tam kolega nam udostępni 2-3 klatki. Jeszcze teraz nie będziemy tu ujawniać pod jakim stanowiskiem czy pod jakim numerem, ale prawdopodobnie jak zejdziemy, to pod tym filmem się postaram obserwować, wstawić numer stanowiska. Jak to się mój kolega tam, że nie ma problemu, 2-3 miejsca, czy 2-3 klatki udostępni, jak nie to od biedy te swoje prezentuję nieraz gołębie, mogę, jak się mówi, wziąć z sobą. Tam miał będę parę gołębi. No jak to zwykle, jak się mówi, teraz się, jak się mówi, zima się zbliża, wiadomo, u mnie tak co roku, tak jak zawsze na każdych filmach mówię, 60-70% karmy mają na okrągło. Tam niby nieważne jakie, wiadomo, każdy to musi zrozumieć, każdy się musi to coś do siebie dostosować. Ja nie używam jakichś głodówek albo jakichś, jak tu mówię, żeby każdy to mnie zrozumiał, albo jakichś owsów. To tam cały rok nie daję owsu, a raptem się obudziłem, jakiś owiec daję, albo jakieś kuracje w sumie. U mnie na okrągły rok trwa lotowy 365 dni, chociaż zimą nie wypuszczam. Owiec daje każdego dnia plus minus 10 stopni, 10% w pierzeniu minimum 10 albo najwięcej, za dużo nie daje. A jak teraz się wypierzyły, ja tam się nie chwalę, moje gołębie zobaczycie albo widzicie, co jak się mówi, na 100% już prawie wypierzone, wiadomo, te młode, co rozpłód rozłączyłem i w tym roku pociągnąłem jeszcze po, jak to się mówi, nie musiałem, ale miałem dużo zapytań, to gołąbków jeszcze mam tych późnych, a tam nie o to chodzi. Złączyłem rozpłód, jak się mówi, jeszcze dwa razy zamiast raz to raz, bo no, do lęgów, do lotu dwa loty i po tych, jak to mówię, jak to każdy mówi, po tych najlepszych, trzeci raz nawet ciągnąłem, ale tych najlepszych to myślę, że każdy już teraz ma owies, zwykły kryt.
Woda ze studni na okrągło. I myślę, że z tą wodą to też jest dobrze. Także woda jest. Wody to tak samo na wyczucie, aby to zwilżyć, wiadomo, ja tam teraz wam tak podam, bo ja to trochę obsypię, żeby to nasiągnęło, później jeszcze tak na wyczucie daję wody. Każdy musi to wyczuć, żeby za mokre nie było. Wiadomo, u nas jest w takim sklepie, jak ja to mówię, od koni, zielony, Raiffeisen, tam damy tam pół miarki ze 100, to 200, 250 to pół miarki damy. To jest siemię lniane, pół miarki. To jest siemię. Ja się pytałem, dla kogo oni to mają, oni mówią, dla koni. A ja to, jak mówię, dla koni biorę. Łyżki nie mamy, ale jak się mówi, myślę, o, bo to wziąłem moje dokumenty, może zaraz gołębie z, jak to mówię, jak wam obiecywałem, nie środkowo, nie nisko, nie jakieś tam, u mnie prawie to samo, to ja mam takie powiedzenie, po prostu jak komuś coś daję albo coś, to jak się mówi, tak samo jak ten gołąb. To Jan von der Pasch. Coś takiego ma gołębia, proszę dzwonić. Łada w sumie samca potrzebuje. Oryginalnego, nie? Ja tam dziadów to nie chcę. Oryginalnego Jan von der Pasch z miłą chęcią zakupię. Chociaż ten człowiek prawdopodobnie już nie żyje. Zioła są zioła, to są spolomy. To się mówi, tam nie patrzy, że łada takie, bo tam ja dzisiaj takie daję, jutro takie tam. A tam organo i drożdże u mnie prawidłowo. To działa tam reszta. A teraz nawet jak zima była, to nawet te organo, czy tam, czy drożdże, nie. Ten olej z organu kupiłem, tak żeby ja tam wody nie naleję, ja, wiadomo, ja karmię raz dziennie, każdy to musi zrozumieć, do oporu tam się nie bawię, nie. No raz dziennie do oporu i nawet 15% owsu, a tak to karma 70%, a resztek za mało jęczmieniu, jak nie to tam nie robię ani kukurydzy, ani jakieś odchudzanie. Moje gołębie wiadomo, no każdy to musi to wyczuć. A w lotach bynajmniej poniedziałek, wtorek, żeby ich tam wyciszyć. Tak samo jak teraz też te gołębie, po co oni mają jakąś dobrą karmę jeść. W sumie już się moje wypierzyli, ja widzę, każdy i na filmach to się, no ale jak się mówią, jak ludzie zaczęli najpierw, ludzie właśnie takie błędy robią i no, nie będę gadał, bo kiedyś o mnie będę gadać, ale udaję tu mistrza, ale on mistrz jest chyba na papierze. Na przykład on już gołębie nie skończyły lotów, on odrobaczył, moim zdaniem to no nie jest mistrz, dla mnie to nie jest mistrz.
Gołębie <laughs> lot dzisiaj skończyły, czy nie skończyły, on już kurację zrobił, albo szczepienie. Szczepienie się robi, ludzie kochane, 3 tygodnie po wszystkich kuracjach, po wszystkich, no nie wiem, jak to wam to wytłumaczyć. 3 tygodnie się robi szczepienie po, no po polsku, bo mi się każdy rozumie, bo ja po polsku dobrze powiedziałem, po wszystkich kuracjach szczepienie się dopiero robi, a nie odwrotnie. Jak ja widzę, że ktoś najpierw gołębie szczepił, później kurację robi, to nie działa. No, przynajmniej gołąb zarobaczony, wiadomo. Ludzie myślą, że on nie ma robaków, ale sprawdźcie to, jak nie wam, kiedy za rok wam pokażę środek, to będziemy, wtedy będziecie gadać. No. Ja to każdy wie, daję na owsiki, ale ja to, jak się mówi, sam tego nie wymyślił. To się sprawdza, ale mam kolegów, co innego podają. Teraz nie będę ujawniał, róbcie na owsiki, działa to 100%, jedna buteleczka nawet na 200 gołębi, a kto nie wierzy, to można, kto ma 200, jak nie, to wiadomo, każdy umie liczyć na pół, a jak dacie nawet 5, bo to jest 15 mili na owsiki, dacie 5, można powiedzieć, ja to mam takie powiedzenie, 50-60 gołębi, później drugie 5 to już 10 mili, jak ktoś ma 100 gołębi, jak nie, to podzieli, a resztę, nie wiem, psowi czy kotowi wylać, a jak nie, to do zlewu. No. To moje takie zdanie. Także trochę to, co robię, a ktoś wam tłumaczy, to trochę, jak to tłumaczy, to tak normalnie, a najpierw no, szczepił, a później kurację robi, to nie działa, ale moje zdanie, się mówi, na mnie też na pewno ktoś będzie gadał, może, że może to źle robię. Ja robię tak i wiem, że tak, i ja z tego palca nie wyssał, to dobrze hodowcy robią, ale każdy robi uważa, wiadomo, ktoś gołębie, nie wiem, może powiedzieć, sprzedaje, albo leci tylko na młode, a później na stare nie leci, bo oni wyników nie zrobią, bo oni już są albo zgubione. I u nas byli takie goście, na dwa loty wsadzili i przyszedł ciężki lot i gołębi nie mają. No, ale tak ludzie błędy popełniają, to jest normalne, że by było na tyle, to koledzy hodowcy. Do piątku, dobry lot, pozdrawiam.